Cześć, to jest FASTECH. Dzisiaj przedstawię Ezi-IO CC-Link IE TSN DIO, cyfrowy moduł IO oparty na sieci Mitsubishi CC-Link IE TSN. Przede wszystkim wyjaśnię kombinację nazwy modelu Ezi-IO CC-Link IE TSN DIO. W Ezi-IO CTIO oznacza moduł IO, CT oznacza, że produkt obsługuje sieć CC-Link IE TSN. I16O16N oznacza produkt typu NPN z 16 kanałami wejściowymi i 16 kanałami wyjściowymi. E oznacza produkt wykorzystujący złącza typu ECON. Ezi-IO CC-Link IE TSN DIO ma 32 kanały i możliwy jest wybór samego wejścia wyjścia lub wybór mieszany. Na przykład model i32N ma 32 kanały wejściowe, model O32N ma 32 kanały wyjściowe. Model i16O16N ma 16 kanałów wejściowych i 16 kanałów wyjściowych. Ezi-IO CC-Link IE TSN DIO obsługuje wejścia i wyjścia typu NPN. Również typ złącza to ECON. Następnie przedstawię funkcję produktów Ezi-IO CC-Link IE TSN DIO. Ezi-IO CC-Link IE TSN DIO można łatwo podłączyć do urządzeń peryferyjnych, takich jak różne czujniki za pomocą złącza ECON. Będę nadal wyjaśniać cechy produktu. Produkt Ezi-IO CC-Link IE TSN DIO uzyskał certyfikat CC-Link IE TSN Class B. Istnieją dwie klasy certyfikacji sieci CC-Link IE TSN, klasa A i klasa B. Tabela pochodzi z oficjalnej strony internetowej Stowarzyszenia CC-Link. Jak widać w tabeli klas certyfikacji, w porównaniu z klasą A, klasa B gwarantuje dokładność synchronizacji 1 mikrosekundy lub mniej. Produkt FASTECH Ezi-IO CC-Link IE TSN DIO oficjalnie uzyskał certyfikat klasy B od Stowarzyszenia CC-Link. Dzięki temu użytkownicy mogą używać modułu FASTECH Ezi-IO CC-Link IE TSN DIO z Mitsubishi PLC bez obaw o kompatybilność. Wyjaśnię, czym jest dokładność synchronizacji czasu. Sieć CC-Link IE TSN może łączyć synchronicznie do 256 osi. Na przykład, gdy od pierwszej osi do 256 osi są sterowane synchronicznie, dokładność synchronizacji gwarantowana przez CLPA wynosi 1 mikrosekundę lub mniej. Innymi słowy, gdy 256 osi działa synchronicznie, gwarantowana jest tolerancja synchronizacji mniejsza niż 1 mikrosekunda. Z tego powodu, gdy produkt uzyska certyfikat klasy B, dokładny ruch synchroniczny wielu osi może być realizowany za pośrednictwem CC-Link i ETSN, ponieważ dokładność synchronizacji czasu jest mniejsza niż 1 mikrosekunda z PLC Mitsubishi, który jest osią odniesienia.
Następnie możesz sprawdzić, czy produkt FASTECH jest wymieniony na stronie internetowej CLPA. CLPA jest ogólnoświatowym stowarzyszeniem partnerów CC-Link. FASTECH jest oficjalnym partnerem CLPA, a jeśli klikniesz FASTECH na stronie partnerzy, możesz sprawdzić, czy produkt Ezi-IO CC-Link IE TSN DIO jest zarejestrowany na liście. CLPA, Światowe Stowarzyszenie CC-Link, zostało założone przez Mitsubishi, twórcę CC-Link. CLPA dostarcza najnowsze informacje i dokumenty związane z CC-Link oraz pomaga partnerom w opracowywaniu produktów kompatybilnych z CC-Link. CLPA prowadzi laboratorium testowe wyposażone w sprzęt do testowania zgodności w celu przeprowadzania różnych testów produktów CC-Link. Laboratorium Testów Zgodności CLPA przeprowadziło test zgodności komunikacji CC-Link i ETSN produktu FASTECH Ezi-IO CC-Link TSN DIO ze sterownikiem Mitsubishi. A ten certyfikat zaświadcza, że produkt Ezi-IO CC-Link TSN DIO przeszedł test zgodności. Obecnie w CLPA zarejestrowany jest tylko cyfrowy moduł IO. Ale kiedy w przyszłym roku uruchomiony zostanie system krokowy z zamkniętą pętlą CC-Link i ETSN o nazwie Ezi-SERVO to CC-Link i ETSN, zostanie on również zarejestrowany. Ezi-IO CC-Link i ETSN DIO zapewnia 32 produkty kanałowe. Istnieje 32-kanałowy typ wejścia, 32-kanałowy typ wyjścia. Dostępny jest również 16-kanałowy produkt z wejściem i 16-kanałowym wyjściem. Ponadto Ezi-IO CC-Link i ETSN DIO posiada funkcję filtrowania wejść cyfrowych w celu redukcji szumów. Wyjaśnię szczegółowo funkcję filtra wejścia cyfrowego. Celem funkcji filtra wejścia cyfrowego jest wyeliminowanie szumu w sygnale wejściowym. Ezi-IO CC-Link i ETSN DIO próbkuje sygnał wejściowy co 200 mikrosekund. Wartości filtrów wejściowych można ustawić w zakresie od 0 do 200. Rysunek przedstawia przykład ruchu, gdy wartość filtra wejściowego jest ustawiona na 3. Za prawidłowe dane wejściowe przyjmuje się próbkowanie tych samych sygnałów wejściowych kolejno o numer ustawionej wartości filtra wejściowego. Jak pokazano na rysunku, gdy te same sygnały wejściowe są próbkowane 3 razy z rzędu, jest to akceptowane jako prawidłowe wejście. W tym czasie występuje opóźnienie filtru wartość zadana filtra wejściowego x 200 mikrosekund, aż filtr wejściowy zaakceptuje normalny sygnał jako prawidłowe wejście. Jednak nieciągły sygnał, taki jak wysoka częstotliwość, nie może przejść przez filtr wejściowy, Ezi-IO CC-Link i ETSN DIO nie akceptuje jako wejścia.
W ten sposób można wyeliminować szum w sygnale wejściowym. Ezi-IO CC-Link IE TSN DIO to cyfrowy moduł IO wykorzystujący transoptor. Maksymalny prąd wejściowy dla każdego kanału wynosi piątą, a maksymalny prąd wyjściowy to 500. Na koniec pokażę demonstrację przy użyciu produktu Ezi-IO CC-Link IE TSN DIO. To jest demonstracja pokazująca różne wzorce oświetlenia LED poprzez sterowanie 8 Ezi-IO CC-Link IE TSN DIO za pomocą Mitsubishi PLC. Nazwy produktów użyte w tej demonstracji są następujące. Typ złącza Econ wejście 16 kanałów, wyjście 16 kanałów moduł mieszany 2 jednostki, wyjście 32 kanały moduł 6 jednostek, łącznie 8 jednostek Ezi-IO CC-Link IE TSN. Produkty DIO są sterowane synchronicznie przez Mitsubishi PLC poprzez CC-Link i E-sieć TSN. Na stronie internetowej FASTECH www.fastech-motions.com można pobrać materiały związane z produktami, takie jak katalogi, instrukcje obsługi, rysunki, a także obejrzeć filmy demonstracyjne i seminaria internetowe. Ponadto, jeśli wyszukasz FASTECH na YouTube, możesz zobaczyć ponad 100 filmów demonstracyjnych i seminariów internetowych. Dziękuję za wysłuchanie.